Z wielką, ale to wielką przyjemnością chciałbym Was powitać na podsumowaniu roku dwa tysiące piętnastego. Dla mnie to jest ważny wieczór, bo muszę Wam powiedzieć, że przeżywam go z wspaniałymi ludźmi. Zawsze sobie mówię, że najchętniej na ten wieczór bym zaprosił całe Wronki.
Może zacznę od tego, że to, co się dzieje, te wielkie sukcesy, które są we Wronkach, to jest właśnie zasługa moich wspaniałych mieszkańców, którym bardzo dziękuję, który, dla których mam zaszczyt pracować. I jeśli mam okazję, bo oczywiście ta sala nie pomieści całych Wronek i całej gminy, ale chciałbym im przekazać życzenia noworoczne, samych dobrych dni, dobrych ludzi, żebyśmy energię, jaką mamy w sobie, przetransformowali na właśnie coś dobrego, żebyśmy jeszcze byli lepsi, lepsi dla siebie, dla innych i żeby Wronkom i we Wronkach wiodło się jeszcze lepiej. Wszystkiego dobrego, wspaniali mieszkańcy i wszyscy ci, którzy związali swoje życie nie tylko osobiste, ale zawodowe z Wronkami, czyli pracownicy naszych wronieckich firm.
Wyjątkowo miło, i tu mi pomóżcie, chcę powitać marszałka województwa wielkopolskiego, pana Wojciecha Jankowiaka. Jest z nami wiceprzewodnicząca Sejmiku Wojewódzkiego pani Mirosława Rutkowska-Krupka, którą też serdecznie. Te nasze marzenia stają się rzeczywistością. One stają się rzeczywistością dzięki ludziom, którzy czują klimat tego, co pan marszałek powiedział, tego gigantycznego rozwoju, dynamicznego rozwoju tego miasta, tej gminy. Tego rozwoju nie byłoby bez naszych mieszkańców, bez ludzi, którzy oddają serce swoim firmom i którzy tutaj tworzą te miejsca pracy, powodując, że Wronki faktycznie są zauważane i powodują troszeczkę to, że yy, mam nadzieję, Zazdroszcząc Wronkom w tym sensie takim pozytywnym. Potrzymam na chwileczkę.
No właśnie, panie burmistrzu, bo nie wiem, czy do rejestru korzyści nie powinienem tego wpisać.
Jak znam nasze wronieckie realia, to panie marszałku, proszę się liczyć z tym, że jeden z dziennikarzy już pisze maila do różnych instytucji z pytaniem, czy pan to uwzględni w rejestrze.
No właśnie, szanowni państwo, tym bardziej, że jest to wyróżnienie nieekwiwalentne. Ja na razie jeszcze nic nie, nie zrobiłem, no więc tym bardziej jest to względne. Ja patrząc na ten stół, na którym stało tyle tych statuetek, na początku trochę tak, nie ukrywam, z niedowierzaniem spoglądałem, ale teraz już jestem przekonany, że bogactwo dokonań, bogactwo zaangażowania osób, które na to wyróżnienie tymi statuetkami zasługiwały we Wronkach, jest tak ogromne, że wypada mi tylko gratulować, podziwiać i wyrażać słowa uznania.
Panie marszałku, podczas przemówienia powiedział pan, że jedzie pan do Wronek wysłuchać, co w zeszłym roku, jakie sprawozdanie burmistrz złoży, ale powiedział pan też, że patrzy daleko w przyszłość, a ta przyszłość rysuje się tutaj dość malowniczo na ziemi wronieckiej.
No, cały szereg przedsięwzięć, które planuje samorząd miasta i gminy, to co również i powiat. No i do tego dokładamy my jako samorząd województwa nasze przedsięwzięcia i dlatego też wydaje mi się, że gmina, miasto i gmina Wronki ma ogromną szansę rozwojową po to, aby po prostu rozwijać to, co już od lat rzeczywiście trwa. Amica, Samsung, ale do tego jest potrzebna określona infrastruktura. To wszystko spowoduje, że społeczność miasta i gminy Wronki będzie mogła żyć w lepszych warunkach.
Bo, szanowni państwo, rzeczywiście jak tak patrzymy na ten rok, który minął, i tu rzeczywiście muszę to bardzo mocno podkreślić, że zabiegi pana burmistrza Mirosława Wieczora, zabiegi byłego starosty Pawła Kowzana i cały szereg innych osób spowodowały, że ta inwestycja rzeczywiście będzie w najbliższym czasie mogła być zrealizowana.
Panie starosto, z ust pana marszałka usłyszeliśmy tutaj ciepłe słowa pod pana adresem. Chodziło o obwodnicę.
Razem z panem burmistrzem Wieczorem, z panem marszałkiem i innymi marszałkami od dwa tysiące dziesiątego roku, dzięki temu, że Amica zaprosiła Samsunga do Wronek i te firmy się rozwijały, zaczęliśmy starania na wszystkich szczeblach o budowę obwodnicy. I te ustawiczne, aczkolwiek ciche działania spowodowały to, że dzisiaj ten sukces pan burmistrz mógł ogłosić, a pan marszałek potwierdzić, bo to nie jest jeden dzień, jeden miesiąc, jeden rok, tylko to, jak się okazało, pięć lat pracy i lobowania.
Początek roku, spotkanie noworoczne, chyba życzenia dla wszystkich mieszkańców Powiatu jak najbardziej się należą.
Myślę, że życzyłbym sobie i Państwu, żeby pozostałe gminy tak się prężnie rozwijały jak gmina Wronek. To, co dzisiaj, gmina Wronki, to co dzisiaj usłyszeliśmy, cztery miliony zadłużenia to jest poniżej ośmiu procent. No niektóre gminy w naszym powiecie mają osiem razy więcej i dziewięć, także życzę wszystkim mieszkańcom powiatu szamotulskiego, żeby ten rok dwa tysiące szesnasty nie był gorszy od, od poprzedniego, ale lepszy, żebyśmy się mogli spotkać na koniec roku, spojrzeć sobie w oczy i powiedzieć, zrobiliśmy dużą pracę.
I tutaj właśnie chcieli z nami być. I muszę wam powiedzieć, że to jest też takie miłe, że gdzieś tam się łączymy duchowo i panu ministrowi finansów, panu Pawłowi Szałamasze, no Wronki gdzieś też tam jakoś w myślach dzwonią i się pojawiają. Chciał być z nami, ale niestety te jego obowiązki nie pozwoliły. Prosił, żeby tu wszystkich pozdrowić, którego też, któremu też serdecznie dziękujemy za te życzenia i pozdrowienia nas wszystkich.
Tak, z prawej i z lewej strony mamy schody, więc zapraszam serdecznie. Swoją piłkarską przygodę rozpoczął w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Reprezentował między innymi kluby Kolejarz Wronki, Stal Wronki, Spójnia Wronki, Sparta Wronki. Po zakończeniu kariery piłkarskiej stał się aktywnym działaczem sportowym. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku został kierownikiem drużyn juniorskich Amiki Wronki, a następnie drużyn młodzieżowych M K S Błękitni Wronki. Pan Józef Blaszka.
Rodzin, a w szczególności dla tych, którzy dzieci przyprowadzają do Popowa, tu do Wronek na zajęcia piłkarskie, bo to jest całe życie.
Dziękujemy bardzo. W Mistrzostwach Europy w biegu sztafetowym cztery razy czterysta metrów. Adrianna przebywa obecnie na zgrupowaniu kadry narodowej w wyróżnieniu kobiet oraz trzecie miejsce na międzynarodowym turnieju karate w kategorii kumite drużynowe seniorek, w którym brało udział ponad ośmiuset zawodników z jedenastu.
Dzisiejszy wieczór przygotowaliśmy zbiórkę, która ma zostać, środki zebrane z tej zbiórki mają zostać przekazane na zakup materiałów do terapii dla podopiecznych naszego warsztatu. Dzisiaj z nami jest trzech podopiecznych. Generalnie skupiamy grupę dwudziestopięcioosobową z terenu miasta i gminy Wronki. Działamy w godzinach od poniedziałku do piątku, w godzinach od siódmej do piętnastej. Są to zajęcia terapeutyczne, które mają na celu przygotowanie naszych podopiecznych do życia w społeczeństwie. Odbywają się we Wronkach na ulicy Powstańców Wielkopolskich przy Miejsko-Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej. Mamy pięciu terapeutów, ponieważ prowadzimy pięć pracowni. Dwie pracownie artystyczne, jedną pracownię ceramiczną, pracownię poligraficzno-komputerową i pracownię życia codziennego. Wszystkie te pracownie mają na celu wyposażyć naszych podopiecznych w umiejętności zawodowe.
Wrócę jeszcze na chwileczkę do, tego, do tej waszej dzisiaj akcji charytatywnej. Są to albumy przygotowane.
Zostały przygotowane przez miasto i rysunki, które znajdują się w tych albumach, są wykonane przez dzieci ze szkół naszej gminy. Przez naszych podopiecznych zostały przygotowane serduszka, takie z masy solnej, małe, skromne, ale myślę, że bardzo wymowne, w różnych kolorach.
Tak niedyskretnie zapytam, yy, udało się zebrać już jakieś pieniążki?
Udało się, udało. Mamy nadzieję, że będzie tego jeszcze więcej, ponieważ potrzeby są duże. Także liczę na hojność naszych dzisiejszych gości.